Na pierwszy rzut oka nowy, ale jednak zwykły autobus. Różnicę widać, gdy trzeba zatankować.
Jest to drugi autobus, który jest w tej chwili przez nas eksploatowany na regularnych liniach komunikacyjnych. Autobus ten jest wyposażony w innowacyjną technologię szybkiej wymiany baterii.
Autobus na jednym ładowaniu jest w stanie przejechać 150 km. W Jaworznie w województwie śląskim już za 2 lata ma jeździć nawet 20 takich pojazdów. Przy takiej skali niezwykle ważną kwestią jest wypracowanie optymalnych rozwiązań w zakresie technologii ładowania. Tauron przy tej okazji bada, jaki wpływ ma ładowanie busa na jego sieć. W pierwszym etapie testowana będzie metoda plug-in. Prawdopodobnie za kilka miesięcy w Jaworznie powstanie stacja, na której w trakcie kursów po mieście wymieniane będą rozładowane baterie. Dzięki temu uniknie się poboru energii w trakcie dziennych szczytów.
To jest ciekawe z punktu widzenia rozwoju sieci dystrybucyjnej i koniecznych inwestycji. Zupełnie inaczej planuje się rozwój sieci na krótkie, wysokie moce ładowania, a zupełnie inaczej na spłaszczoną charakterystykę ładowania. I te doświadczenia będą miały pewnie wpływ na nasze też rekomendacje dla szerszego rozwoju standardów elektromobilności w Polsce, no bo tu trzeba wziąć pod uwagę cały łańcuch kosztów, cały łańcuch wartości, który trzeba stworzyć po to, żeby ta elektromobilność w Polsce mogła zaistnieć.
Jaworzno jest jedynym miastem w Polsce, w którym Tauron przeprowadza badania na e-busach.
Oprócz tego mamy program działający w naszej spółce dystrybucyjnej dotyczący samochodów elektrycznych, które testujemy już od jakiegoś czasu poza Jaworznem, są Gliwice, częściowo Wrocław. No i również myślimy o infrastrukturze ładowania w jednym z dużych miast. A więc jest to element pewnego szerszego planu znalezienia czy zrozumienia różnych elementów tego łańcucha elektromobilności.
I to właśnie na współpracy z samorządami w najbliższym czasie spółka chce się skupić najbardziej. Adam Sierak, WNP.pl.